Bean, moje dziecko. Twoim przeznaczeniem są rzeczy, których nie jesteś sobie w stanie wyobrazić. Będziesz najwspanialszą kobietą, jaka żyła w tym królestwie.
Boże kochany, która godzina? Trzecia rano. Śnił ci się kiedyś koszmar, z którego obudziłeś się w najstraszniejszym momencie i wszystko było okej? To nie ten koszmar. Wszyscy w królestwie dosłownie skamienieli. Moja mama jest zła, Elfo nie żyje.
<laughs> Fajna sprawa.
Elfo, gdziekolwiek jesteś, przepraszam cię.
Och, ach, niebiańsko. Po co ja w ogóle traciłem czas na życie?
Nekro rozmowa do pana Elfo łączę.
Halo? Halo?
O, o, Elfo, czy to ty?
Przecież to pani do mnie dzwoni!
Ja się do nieba nie dostanę, ale jeśli umówimy się z nim w piekle, mogę go wyciągnąć. Dinki, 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 dinki.
Wow.
Za mną, kociaczku.
Kim jesteś?
Juanita Demonowskaja.
Całkiem legitne imię.
Przepowiednia musi się spełnić. Jaka matka, taka córka.
Nie jestem taka jak ty.
Schowajcie się! Chyba że chcecie zobaczyć coś fajnego.
Spokojnie, moi drodzy.
Schowajmy się pod tą stertą dzieci.
Uratujemy Elfo i przywrócimy Dreamlandowi blask. Co by się nie działo, trzeba walczyć. Razem.
Będziemy się musieli wycofać rakiem z tego bagna.
Taki styl Granquiców.
Szybko! Atakować smoka! Niechaj zarżnie go najlepszy.
Albo najlepsza, proszę nie ignorować kobiet.